Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, nie spodziewałem się, że pan Tarczyński, pan Dominik Tarczyński, no będzie autorem przysporzenia tak olbrzymich kłopotów Jarosławowi Kaczyńskiemu. Wiecie Państwo, no w tej chwili do czerwoności rozgrzewa opinię publiczną sprawa aktu oskarżenia dla szefa BBN-u pana Cenckiewicza za ujawnienie tajemnicy państwowej, za ujawnienie planów operacji obronnej, planów Warta, planów obrony Polski, no niezwykle ważnych dokumentów, chyba najważniejszych tajemnic dla każdego kraju. I wiecie Państwo, certyfikat ma zabrany do informacji niejawnych pan Cenckiewicz. Tutaj jest olbrzymi problem również z panem Błaszczakiem, ale pan Błaszczak nie pełni żadnych funkcji państwowych, jest posłem, jest Jarosława Kaczyńskiego, także nie musi pracować na dokumentach niejawnych, jest tam jeszcze dwójka innych ludzi. Ale to, co powiedział pan Tarczyński, świadczy o tym, że na pewno Jarosław Kaczyński będzie mieć taki certyfikat zabrany. To jest oczywiste. I słuchajcie Państwo tej wypowiedzi.
A proszę powiedzieć, prezes Kaczyński ma poczucie humoru?
Oj, zdecydowanie. Jest człowiekiem, który... Ja czasami żałuję, że nie możemy nagrywać tych rozmów i tych żartów. Nie wiem, czy ja mogę jeden... Nie, nie mogę.
Proszę.
Nie, nie, nie. No jest człowiekiem, który ma duże poczucie humoru.
To jakiś jeden dowcip.
Siedzimy sobie kiedyś przy kolacji w szerszym gronie. Nie wiem, czy się prezes nie obrazi. Przepraszam, panie prezesie, ale to nic złego. No i jest Mariusz, jest prezes, jest chyba Mateusz, jestem ja, kilka osób siedzimy. No i prezes pyta: Mariusz, jak tam zakupy tych czołgów, powiedz, nie? Mariusz opowiada, Błaszczak, nie? Mariusz opowiada, no to jest zrealizowane, to i to. Uśmiechnął się i mówi: pięknie by było, gdyby polska flaga jeszcze raz nad Kremlem załopotała.
Wiecie Państwo, powiem Państwu, mnie to w sumie nie przeszkadza. Wiadomo, i to jest bardzo fajnie, że tak mówi Jarosław Kaczyński. Pomijam to, że publicznie mówi o tym Tarczyński, to będzie wykorzystywane niewątpliwie przez propagandę rosyjską od tych naszej tej ekspansji, która chce dążyć do tego, żeby zaatakować Rosję. No to jest głupota, ale no, czego wymagać od pana Tarczyńskiego? Sama konstrukcja tej wypowiedzi, widzicie, że wymienianie wszystkich ludzi po imieniu, pokazywanie nam wszystkim maluczkim, że w jakich pan Tarczyński jest, w jakiej komitywie jest z tymi wszystkimi ludźmi.
Co ja będę Państwu komentował? Pan Tarczyński nie jest osobą nieznaną, jest znany z tych swoich zachowań, te słynne zdjęcia, kiedy coś konsumuje w restauracji z nogami na krześle, w taki specyficzny sposób, czy te jego zdjęcia, ten nadany mu pseudonim Jenot w tych futrach z jenota. Czy, wiecie, ja mam przed oczami taką scenę, kiedy pan Tarczyński coś tam krzyczał podczas obrad Sejmu i coś, co się nie spodobało Jarosławowi Kaczyńskiemu, i on go takim gestem tak przywołał, tak. Tarczyński przyszedł i coś mu Kaczyński powiedział, on stał sztywno, mu tam do ucha coś powiedział i pokazał mu tak. No to przynajmniej <laughs> przyznam się, że to było jednoznaczne, ale ja tutaj już nie będę się z pana Tarczyńskiego śmiał, bo tutaj są niektóre rzeczy, jeżeli chodzi o pana Tarczyńskiego, nie do śmiechu, bo pan Tarczyński, jak wiecie, jest osobą, która podczas kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych zadała sobie trud i zgromadziła wypowiedzi Polaków, różnych sławnych polityków i innych, no, które według niego były niepochlebne dla prezydenta Donalda Trumpa i on mu zawiózł je i przedstawił. No, szanowni Państwo, Polska nie jest w stanie wojny, ale podczas II wojny światowej to spodziewam się, że to by się zakończyło wyrokiem sądu podziemnego i wyrok byłby jeden. No, za takie donosicielstwo. Zostawmy już tę historię pana Tarczyńskiego, kiedy mówił o swoim dziadku, który po prostu ratował Żydów, czyli mówił o swoim szewcu, który jak się wojna zaczynała, był biednym człowiekiem. Po wojnie dorobił się już kamienic i tam te wszystkie świadectwa, które mówiono o jego dziadku i ludzie z PiSu już coś ohydnego nie chcą w ogóle na ten temat rozmawiać. No to już jest pan Tarczyński po prostu. Pan Tarczyński, który mówił, że jak był asystentem egzorcysty, mówił, że on widział, jak ludzie plują gwoździami. On po prostu przeczytał, bo po angielsku to jest taki idiom, no, że jeżeli ktoś używa przekleństw, nagle sobie myślę, że to pluje gwoździami, tak. No i on to tak bezpośrednio powiedział, że ci ludzie, widział, jak ludzie pluli gwoździami wtedy, kiedy wyganiano z nich diabła. No, to jest pan Tarczyński, tak, ale jedno, co zrobił pan Tarczyński, bo pan Tarczyński zrobił Jarosławowi Kaczyńskiemu niedźwiedzią przysługę.
Bo ja naprawdę nie potrafię zrozumieć, w jakim trybie Jarosław Kaczyński na spotkaniach towarzyskich, które tutaj się odbywają, wypytuje ministra obrony, wicepremiera publicznie o szczegóły zakupu czołgów dla Polski. I pan Błaszczak przedstawia te wszystkie szczegóły, mówi no, jest o tematach, które są no, co najmniej ściśle tajne, a nie wiem, czy tam nie ma jeszcze jakiegoś, że tak powiem, większego gryfu, jakiegoś Cosmic NATO, czy coś, czego co wiem, pan Tarczyński nie posiada dostępu do takich informacji. Więc on pokazuje, co robi nagminnie Jarosław Kaczyński. Po tym nagraniu, moim zdaniem, prokuratura powinna się tym zainteresować i powinna zapytać pana Tarczyńskiego, o jakich szczegółach mówił, gdzie się odbyło to nagranie, jak było zabezpieczone to pomieszczenie. No, to jest niezwykle istotne. No, Jarosław Kaczyński po prostu tutaj, niestety, ale dał przykład tego, że powinien stracić immunitet, znaczy nie immunitet, tylko certyfikat do informacji niejawnych. Pamiętajcie Państwo, to nie jest nie tylko dlatego powinien stracić ten certyfikat, ponieważ Jarosław Kaczyński cały czas, będąc dwa razy wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, zatrudniał zewnętrzną ochronę. Nie miał ochrony SOP-u, która zapewnia te tajemnice. Miał u siebie ludzi, których wprowadzał do Urzędu Rady Ministrów, do Sejmu. No ci ludzie mogli uczestniczyć w różnych tego typu właśnie Jarosława Kaczyńskiego rozmowach, sytuacjach. Nawet znajomość kalendarza wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, jego spotkań, kiedy, z kim się spotyka, z kim się zamierza spotkać, i jest tajna. Nie powinni osoby postronne mieć tych informacji. A Jarosław Kaczyński tymi informacjami, jak widzicie Państwo, no, on ich bardzo, bardzo no nie przestrzega tej dyscypliny dotyczącej informacji niejawnych.
Ja w ogóle dziwię się. Według mnie Jarosław Kaczyński między innymi za te rzeczy powinien mieć odebrany certyfikat do informacji niejawnych. Do tej pory nie odebrano certyfikatu panu Dworczykowi. Na przykład znamy te jego maile. W jednym z maili podał dokładnie wysokość dofinansowania do agencji wywiadu. Została tam podana kwota, to była określona data. To jest informacja naprawdę bardzo pożądana przez inne służby, no bo to może określić, do jakiej operacji, czy do jakich działań, do czego potrzebne są akurat w tym momencie te pieniądze. Jest niezwykle ważne. Nie rozumiem, również druga informacja była taka, że tam opisywano o tym, że polskie czołgi mają 5 sztuk amunicji. Na każdy czołg przypada. Wiecie Państwo, no tych rzeczy było sporo, ale to, co powiedział pan Tarczyński o tym, w jaki sposób Jarosław Kaczyński podchodzi do tajemnicy państwowej, jest naprawdę niezwykle zastanawiające. To jest dowód dla prokuratury, żeby Jarosław Kaczyński się z tego tłumaczył. Nie wolno takich rzeczy robić. Rozumiem, Błaszczakowi też oczywiście nie wolno takiej informacji publicznie przekazywać. Tylko no wiecie Państwo, no, rozumiecie, jeżeli Kaczyński gdzieś zadaje takie pytanie, nawet przy Tarczyńskim, no to Błaszczak musi odpowiedzieć. Gdyby nie odpowiedział, to byłoby po Błaszczaku. Rozumiemy te różnego rodzaju działania Kaczyńskiego odnośnie tych wszystkich wypowiedzi, które są no, takie żartobliwe, więc no, widzimy te jego bzdury, które opowiadał o tym, że kobiety dają szyję, dlatego nie mają dzieci, o tym, że węgiel brunatny można palić, można nim palić, używać do ogrzewania domów. Czyli tych bzdur było dużo. Ale to nie są bzdury. To są rzeczy niezwykle istotne. Dlatego ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego Jarosław Kaczyński nie jest objęty tą sprawą związaną z ujawnieniem tych informacji niejawnych w związku z tym planem obronnym Polski, bo on w tym uczestniczył. I to mówią jego współpracownicy. On również jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa miał obowiązek powiedzieć, że nie, że tego nie będzie. A to służyło jemu i jego partii, ujawnienie tej informacji. Dlatego mam nadzieję, że już tę świętą krowę Jarosława Kaczyńskiego obejmą również te bardzo poważne postępowania. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.